Przedstawiam kandydatkę Lewicy, Iwona Wielgus, przedsiębiorca, osoba energiczna, kompetentna, można jej zaufać. Wszystkiego dobrego.
Iwona Wielgus, kandydatka Lewicy do Sejmu, pozycja numer cztery.
W sobotę miały miejsce już drugie Mistrzostwa Końskich w pływaniu o Puchar Burmistrza. W sumie w zawodach wzięło udział pięćdziesięciu trzech zawodników. Za organizację imprezy odpowiadało Koneckie Stowarzyszenie Sportu i Rekreacji, a mistrzostwa rozegrano na pływalni miejskiej w Końskich.
W zeszłym roku pod hasłem Niepodległa odbyły się pierwsze Mistrzostwa Końskich w pływaniu. Zawody adresowane są do mieszkańców tutaj z terenu gminy Końskie, dla osób, które chcą, lubią, chcą się zaprezentować tutaj na pływalni miejskiej. Są to zawody, które mają na celu popularyzację pływania tutaj na terenie miasta i gminy Końskie.
Najlepszymi zawodnikami po zsumowaniu wszystkich punktów okazali się Magdalena Gorostiza i Adam Skwara. Na podium medale i upominki dla najlepszych w poszczególnych siedmiu kategoriach wręczał burmistrz Końskich Krzysztof Bratański wraz z przedstawicielami Koneckiego Stowarzyszenia Sportu i Rekreacji. Jednak tak naprawdę wszyscy uczestnicy mogli czuć się zwycięzcami, bo w tej imprezie chodziło przede wszystkim o doskonalenie pływackich umiejętności i integrację środowiska.
Gratuluję serdecznie wszystkim, którzy wzięli udział, a szczególnie tym, którzy stanęli na podium i mogło, mogli powiększyć swój medalowy dorobek. To myślę drugie, ale nie ostatnie zawody i dlatego nie mówię żegnamy, tylko do zobaczenia za rok.
W jakiej kategorii wiekowej, na jak, jakim stylem płynęłyście?
Ja płynęłam grzbietem w kategorii wiekowej dwa tysiące dziewięć stylem dowolnym.
Ja płynęłam w kategorii dwa tysiące dziewięć grzbietem dowolnym.
Ja też płynęłam w kategorii dwa tysiące dziewięć grzbietem.
Jakim stylem płynęłaś?
No, grzbietem.
Dlaczego lubicie pływać w ogóle? Dlaczego akurat taka aktywność? Jak to się stało, że zaczęłaś pływać?
Bo miałam krzywy kręgosłup. I
Ja chciałam się po prostu nauczyć pływać, bo i no to jest fajna zabawa.
Ja jak byłam na wakacjach, to chciałam spróbować pływać i potem się zapisałam na zajęcia.
Listę zwycięzców poszczególnych kategorii publikujemy w naszym portalu. A już w sobotę w Pływalni Miejskiej w Końskich odbędzie się kolejna edycja Koneckiej Ligi Pływackiej. Tym razem zainteresowani będą mogli mierzyć się w stylach dowolnym oraz klasycznym. Zapisywać można się u koneckich trenerów pływania oraz na kasie basenu.